Międzynarodowe certyfikaty Cambridge zostały wręczone uczniom i absolwentom Publicznej Szkoły Podstawowej numer czternaście w Ostrowcu Świętokrzyskim. To wyjątkowy moment, który potwierdza wysoki poziom kompetencji językowych młodych ostrowczan.
Na pewno będzie mi się łatwiej do jakiejś, jakieś, na jakieś studia może lingwistyczne dostać.
Potrzebujemy jednak y, nauki rozmawiania po różnych językach i komunikowania się, y, szczególnie na przykład w pracy.
Certyfikat pomaga w zdobyciu pracy, na przykład za granicą.
Certyfikaty z języka angielskiego odebrało trzydziestu uczniów.
Cztery osoby z certyfikatem A dwa, siedemnaście osób z certyfikatem B jeden, kolejne osoby, ponad dziesięć to jest z certyfikatem B dwa i jedna osoba z C.
Program, w ramach którego uczniowie zdają certyfikowane egzaminy językowe, jest finansowany przez miasto Ostrowiec Świętokrzyski już od dziesięciu lat.
Udało nam się w tym roku zmobilizować i zachęcić stu siedemdziesięciu pięciu uczniów we wszystkich szkołach. Szkoła numer pięć, szkoła numer czternaście są to najwię-, najbardziej liczne grupy, z czego się bardzo cieszymy, bo wiemy, jak dobrze, jak język ułatwia w tej chwili poruszanie się w świecie. Praktycznie świat, można powiedzieć, nie ma granic, ograniczeń.
Certyfikaty motywują młodych ludzi do dalszego rozwoju i nauki języków obcych.